Doświadczyłem niezwykłych stereotypów, brutalnych, też rasistowskich. W Polsce wrzeszczano na mnie Arab. Bardzo głęboki jest antyarabizm w Polsce. W Niemczech byłem emigrantem z dwóch kultur, których się nie ceniło. Europa Wschodnia, Polska, biedna, szara, no ten taka jeszcze poczucie wyższości niemieckiej, ale też Irak, tam Bliski Wschód. Tak, doświadczyłem takiego kulturowego rasizmu, ale co doświadczyłem? Też niezwykłej niewiedzy. Doświadczyłem też tego, że ludzie potrafią się dostosować do każdej sytuacji, że mogą się zamknąć w swoim świecie, nie widząc zagrożeń, wojny, cierpienia innych.
Witam serdecznie. Chciałem przywitać pana Bazyla Kerskiego, dyrektora Europejskiego Centrum Solidarności. Już niedługo, ale ta misja się nie kończy, zaczyna się kolejna w Düsseldorfie. Ale pomyślałem, że skoro mamy takiego gościa w instytucie, że to jest świetna okazja, żebyśmy porozmawiali, jak to się stało, Bazylu, że jesteś w tym miejscu, jakie ścieżki intelektualne zaprowadziły cię tutaj. A taką inspiracją może niech będzie myśl, że każdy z nas ma swoją historię, ma swoich mistrzów, którzy go formowali, ma swoje środowisko, tworzy, czuje, żyje razem z pewną generacją. I w tym sensie wydaje mi się, że twoja biografia intelektualna jest też odzwierciedleniem pewnej generacji, która doświadczyła i 89 roku, i poznała wiele osób związanych z emigracją, no, poczynając od kultury paryskiej, ale oczywiście to można traktować dużo szerzej. I ponieważ spotykamy się po raz pierwszy, mam nadzieję, nie będzie to ostatnie spotkanie, ani ostatnia rozmowa. Może zaczęlibyśmy od początku. Oczywiście jak ty go sobie wyobrażasz, niekoniecznie od razu od Adama i Ewy, ale jednak jak wspominasz jakieś inspiracje, myśli, rozmowy, edukację kolegów, co cię inspirowało do zajęcia się Wschodem, co cię inspirowało do tego, żeby zacząć pisać, żeby zająć się no, sprawami ważnymi dla nas, którymi zajmujesz się do dziś.
Dzień dobry, dziękuję za zaproszenie. To wielki dla mnie zaszczyt, bo pojmuję Instytut Europy Środkowej jako kontynuatora też dzieła profesora Kłoczowskiego. I chyba też bardzo dawno temu w kontekście jego działań się poznaliśmy. Ja może zacznę od współczesności. Dzisiaj jestem człowiekiem, który odpowiada za instytucję publiczną polską, która nazywa się Europejskie Centrum Solidarności i nazwa jest programem, to znaczy Centrum, nie muzeum. Upamiętniamy te rewolucje, w tym oczywiście rewolucję Solidarności, które stworzyły ten świat, w którym my dzisiaj żyjemy, się spotykamy. Także Europy w większości państw demokratycznych, w większości jednak budujących sobą stosunkowo dobre relacje, ale opowiadamy tę historię dla przyszłości, mając taki realistyczny ogląd historii, że pewne wartości jak demokracja, pokój, dialog niestety nie są wieczne. Mogą być permanentnie naruszone, bo kultura porozumienia, kompromisu może być bardzo nudna i może być ktoś, politycy, grupy inne też religijne, którzy budują swój kapitał społeczny na konflikcie. To jest historia długa jak świat. Więc tłumaczymy ludziom wartość tych przemian, skąd się wzięliśmy i razem się pytamy, dokąd idziemy. Pojęcie solidarności ważne przez małe s i związane z pewną ideą. Solidarność może być w różnych formach. Jest taka naturalna, nie wiem, moja rodzinna, przyjaciół, no powiedzmy już ta kulturowa narodu, ale my mówimy o tym, że w tej części świata doświadczyliśmy, że solidarność musi być oparta o idei solidarności z tym, kogo nie znamy. Musi być ten abstrakcyjny ktoś, co mam na myśli, prawa człowieka. Nasza solidarność znajomych, przyjaciół nie wystarczy, żeby zabezpieczyć dobrobyt i pokój. To jest doświadczenie cywilizacyjne. Tu szczególnie w Lublinie mówię, to mordowanie na przykład Żydów polskich to nie jest mordowanie jakiegoś odległego, nieznanego mi sąsiada, to jest mordowanie mojego też świata, też nie żydowskiego. To jest nasze doświadczenie. Ono jest zawsze niepopularne, bo zawsze będą ludzie nawoływali do tej solidarności, gdzie jest ta więź bezpośrednia, silna, emocjonalna, tak? Ale my uczymy obywateli dbania o, no właśnie, o swoje bezpieczeństwo, o swój dobrobyt. Europejskie, bo jesteśmy przekonani, że jako instytucja bardzo patriotyczna, Polska, że Polska w tej części świata tą wielkością może być tylko silna, bezpieczna, suwerenna, jeśli potrafi myśleć o kontynencie i mieć na niego wpływ, czy tworzyć sojusze, na przykład teraz na rzecz pokoju. Właśnie, i spotykamy się w momencie, on jest dla mnie bardzo ważny, no jednak wojny w Ukrainie, to jest moja wojna, to jest wojna nie tylko z perspektywy mojej pracy w Gdańsku, gdzie Kaliningrad jest za rogiem, Rosja jest za rogiem, jesteśmy tym jednak najważniejszym bezpośrednim pograniczem z tym państwem, które Napadło już dwa razy na Ukrainę i wypowiedziało Europie wojnę i nam też właściwie, może nieformalnie, ale politycznie, kulturowo. I dlaczego mówię o tym, że mam świadomość, że żyję w czasach wojny, ale żyję też w czasach dzisiaj niezwykłego pokoju po drugiej stronie. No, nigdy nie było w historii Europy takiego momentu, w którym tak duże państwa, Polska, Niemcy, Francja, żyły w pokoju ze sobą, nie kwestionowały swoich granic i szukały tego, co wspólne. No jednak historia Europy ostatnich 200 lat to była w dużej mierze, oczywiście do II wojny światowej, raczej konfliktem. No, wielkie wojny światowe wybuchały tutaj, na tej osi tych konfliktów. I mam świadomość, że moja generacja żyje jednak tu w przestrzeni pokoju, a tutaj po drugiej stronie wojna, która jest zagrożeniem dla naszej też egzystencji. Dlaczego o tym mówię? Po pierwsze, no, urodziłem się w Gdańsku i jako dziecko malutkie pamiętam jeszcze zapach wojny, II wojny światowej, zniszczenia. Nie rozumiałem tego miasta, niby polskie, ale nie polskie. No i moja rodzina, jak prawie w zdecydowanej większości w Gdańsku, czy w Szczecinie, czy w Wrocławiu, no oczywiście nie pochodziła stamtąd, tak? Moja matka jest pierwszą powojenną generacją, ja jestem drugą generacją. Wychowaliśmy się w totalnej propagandzie antyniemieckiej, antyeuropejskiej, też takiej antysemickiej. Wszystko, co nie polskie, to było złe, a polskość to była zdefiniowana z góry jako coś zamkniętego. O wielu tematach się nie rozmawiało po prostu. I mimo że już moja generacja nie odczuła takiego strachu jak generacja, która przeszła przez stalinizm, ale jednak o pewnych tematach w domu się nie mówiło. O jakich tematach? No moja rodzina pochodziła z Mazowsza i z Lwowa. Doświadczyła tych dwóch obliczy tej wojny, generalnej guberni, ale też tych terenów zajętych przez Związek Sowiecki, potem przez Niemców i doświadczyła też z dwóch perspektyw zagłady: polskiej rodziny chrześcijańskiej, katolickiej i rodziny zasymilowanych polskich Żydów, polskich patriotów, którzy faszyści, Niemcy, antysemici uznali za Żydów ludzi, którzy trzeba zamordować. Będąc tu w Lublinie, czuję to bardzo silnie, tu w Bełżcu, niedaleko od nas, wymordowali dużą część Niemcy mojej rodziny, zagazowali, której nie znałem. Oprócz nielicznych zdjęć nic nie zostało. A ponieważ przeżyły moja babcia i prababcia, które mnie wychowywały, to one, nie rozmawiając o tym, zbudowały emocjonalną więź z tymi ludźmi, którzy zniknęli w naszej historii. W mojej rodzinie panowało przekonanie: Lwów miasto rodzinne.
Ale nie ma sensu tam wracać, kwestionować granic dla pokoju. To jest ta jedna strona. A druga strona to jest historia mojej irackiej rodziny. I to jest historia kraju, który właśnie do dnia dzisiejszego nie odnalazł swojego spokoju, pokoju. Sam jako dziecko żyłem w Iraku i tam doświadczyłem wojny jako cywil. I kiedy wróciłem pod koniec lat 70. do Europy Środkowej, to moim doświadczeniem <laughs> generacyjnym było to, że wokół mnie moi rówieśnicy, czy nawet przecież moja matka, jej generacja, nie wiedzieli, co to jest wojna. Znaczy tu z jednej strony cały czas ten cień II wojny światowej ciążył na nas, a z drugiej strony jednak już żyliśmy w jakimś no, chłodnym pokoju, zimnej, zimnej wojny. Dla mojej generacji, niezależnie od postawy intelektualnej, było kilka takich trzęsień ziemi. No, jak dla nas, młodzieży, dzieci oczywiście niespodziewanych, bo nie mieliśmy na nie wpływu. To jest wybór Karola Wojtyły na Jana Pawła II. Dzisiaj jak tłumaczę ludziom, którzy mają taki stosunek zdystansowany wobec biskupów, kościołów, mówię tak, słuchajcie, to była rewolucja. Człowiek z bloku sowieckiego, przeciwnik komunizmu, stanął na czele, czy został głową państwa niezależnego zachodniego państwa. Akurat był to Polak. Niezwykła szansa do budowania też sojuszy poza Europą Środkową, sowiecką, poza Polską, na rzecz Polski. Ale to była dla mnie postać, która mnie do dnia dzisiejszego intelektualnie bardzo interesuje, inspiruje. No to był człowiek, chrześcijanin, który zrozumiał doświadczenie zagłady tu w Europie Środkowej. Zrozumiał, że mordowanie Żydów to jest coś, co jego też dotyczy. I który jako człowiek, który przeżył wojnę, wziął to doświadczenie ze sobą. Ono się potem wyrażało w niezwykłym poczuciu odpowiedzialności za ekumenizm, za dialog religii monoteistycznych. To był przeciwnik rozgrywania wielkich religii monoteistycznych przeciwko sobie, co niestety nie jest głównym nurtem naszej tradycji katolicyzmu takiego narodowego, nacjonalistycznego, Bóg, honor, ojczyzna i Matka Boska Królową Polski. Tu Wojtyła był wybitnym intelektualistą, ale to też dawało nadzieję, że coś się zasadniczo zmieniło. Już nie mówiąc o tym, że Związek Sowiecki strasznie się bał kogoś takiego. Ale kiedy wybucha Solidarność, to to drugie doświadczenie.
Ruchu pokojowego, ruchu bardzo pluralistycznego, ruchu, który chciał zmienić Polskę i świat, ale krok po kroku, pokojowo, ograniczając się w bezpieczny sposób. Mądrze to robili. I tu też Wojtyła jest bardzo ważny, bo Kościół katolicki był bardzo zdystansowany, bo to była jednak rewolucja. Rewolucja też ludzi z drugiej strony, ateistów, ludzi niezwiązanych z Kościołem, Kuroń, Michnik. I tu Wojtyła stanął po stronie od początku tych ludzi, zadbał też o bezpieczeństwo, na przykład Lecha Wałęsy. Ale potem już jako dwudziestolatek, no i to jest inne źródło, no to jest upadek komunizmu. 80. lata, w 89 roku już żyłem w Berlinie Zachodnim, także w tym miejscu, gdzie silnie się odczuwało podział Europy. I kiedy upadł mur berliński, powiedziałem sobie, zostanę w tym miejscu świata. Przedtem życie w podzielonym mieście, na wyspie wolnego świata w komunizmie nie było atrakcyjnym miejscem życia dla młodych ludzi, którzy szukali swojego miejsca, chcieli studiować, chcieli jeździć po świecie. Ja czułem ograniczenie, chciałem z tego miasta wyjechać, ale upadł mur, mówię, wspaniale, to jest moje miejsce. Zbliża się też Polska geopolitycznie. I mówię, tutaj zostanę i tutaj chcę jednak uczestniczyć w tym procesie scalania Europy. Ja wtedy myślałem w taki sposób. I ostatnia myśl, a co to oznaczało? Wszędzie, gdzie przyjeżdżałem, czy do Niemiec zachodnich, czy do Polski PRL-owskiej, już z Iraku, wszędzie odczuwałem nie tylko brak mojej akceptacji, to teraz nie chodzi o osobistą akceptację, wiadomo, doświadczyłem niezwykłych stereotypów, brutalnych, też rasistowskich. W Polsce wrzeszczano na mnie Arab, bardzo głęboki jest antyarabizm w Polsce. W Niemczech byłem emigrantem z dwóch kultur, których się nie ceniło, Europa Wschodnia, Polska, biedna, szara, no ten taka jeszcze poczucie wyższości niemieckiej, ale też Irak, tam Bliski Wschód. Tak, doświadczyłem takiego kulturowego rasizmu, ale co doświadczyłem? Też niezwykłej niewiedzy. Doświadczyłem też tego, że ludzie potrafią się dostosować do każdej sytuacji, że mogą się zamknąć w swoim świecie, nie widząc zagrożeń, wojny, cierpienia innych. I właśnie takim leitmotivem moim stało się, no jak można ludzi zachęcić do tego, że trochę zmienili swoją perspektywę. Bo wystarczy bardzo mało, żeby zobaczyć coś i żeby odczuć jakąś empatię. A my się wszyscy ciągle izolujemy. I podzielona Europa zimnej wojny to była Europa, w której my patrzyliśmy się na świat. Chcieliśmy jako Polacy wyjść z tego więzienia. Ale na Zachodzie wszyscy byli szczęśliwi, że mogli żyć w swoim dobrobycie. Bali się eskalacji, bali się utraty kontroli nad zimną wojną, jakiś wystrzał rakiety, No, to widmo bomby atomowej, ale nie już jako konflikt świadomie wypowiedziany, tylko brak porozumienia, prawda? Jakiś wypadek w komunikacji może doprowadzić do eskalacji. Tak, i właściwie no to jest początek mojej już dorosłej przygody. Gdzie są wzory, gdzie jest język, gdzie są ludzie, którzy chcą tego samego. No i tutaj zakończę, bo mógłbym <laughs> to jeszcze rozwinąć, ale tu piłka po twojej stronie, bo pytałeś się o taką wrażliwość. To jest chyba najważniejsze, która jest, skąd się wzięła i tak jak powiedziałeś, świadomie, nieświadomie nosimy doświadczenie naszych przodków w sobie.
Tak. To taka genealogia jakby tego, w którym momencie jesteś.
Tak.
Jak zacząłeś odpowiadać na moje pytanie, od razu przypomniał mi się Norman Davies, który tak pisał właśnie historię Polski, że najpierw musimy sobie uświadomić miejsce, w którym jesteśmy i dopiero wtedy wracamy tak do tego Mieszka Chrobrego i opowiadamy, co się stało po drodze, że doszliśmy do tego punktu, więc to od razu mi się skojarzyło, ale
Tak jest, dokładnie. Tak, tak. Który też, to jest ciekawy projekt, który właściwie swoją wielką książkę Bożego Igrzyska napisał właśnie w momencie tej zmiany.
tak.
Wchodzi opozycja demokratyczna, Solidarność i świat nie wie, co z tym zrobić.
Tak.
Więc ta opowieść o historii polskiej nie jest podręcznikiem, bo trzeba mieć w bibliotece, tylko jest wytłumaczenie genezy świata, który zaczyna być ponownie bardzo ważny też dla Brytyjczyków, dla świata anglosaskiego.
Tak. I bez historii wtedy jakby nie jesteśmy w stanie zrozumieć tego miejsca, tak? Co się dzieje, dlaczego to się wydarzyło. Więc to jest, z jednej strony rozmawiamy o tobie, ale wydaje mi się, że to jest trochę szersze.
Oczywiście, że nie, tak.
Nie.
Wiesz, bo to jest, ja nie jestem historykiem i też mam nieufność do tego, co jest nam sprzedawane jako historia, ale wydaje mi się, że bardzo mnie, jestem raczej indywidualistą, ale uważam, że bez wspólnotowości jednostka człowiek nie przeżyje. I jestem akurat tym człowiekiem, który szuka rozwiązań w obszarze wolności, demokracji, wolności jednostki, ale to nie uwalnia od zbiorowości. Ale o co chodzi? No, cały czas poszukiwanie tej tradycji demokratycznej, to znaczy, które formy współżycia nieautorytarne, totalitarne dawały i dają nam bezpieczeństwo indywidualne, zbiorowe, właśnie dobry rozwój. Także wydaje mi się, bez spojrzenia do tyłu, bez tradycji, pogubimy się w współczesności.